Renault Kadjar mój. Patrzcie, jak pięknie krople na nim osiadły, a to wszystko dlatego pokażę Wam środek, który używałem do położenia powłoki ceramicznej na samochodzie, ale nie o tym dzisiaj. Dzisiaj powiemy sobie o zjawisku migotania tylnych świateł podświetlających tablicę rejestracyjną. No oczywiście wieczorem spojrzałem, widzę, że jedna z żarówek mi się nie świeci. Przypomina to film z Volvo trzy. Po uderzeniu palcami się zapaliła i za chwileczkę zgasła. No to znowu uderzyłem i znowu zgasła. No i nie na tym rzecz polega. Polega rzecz na tym, żeby te światła były sprawne, nie migotały i świeciły elegancko, oświetlając tablicę rejestracyjną. W jaki sposób rozebrać tutaj te klosze? No bo trzeba się dostać do żarówek, które tam są. Żarówki są tradycyjne. Pokażę zaraz. To są te takie pięć W magnetowe. Żaróweczki mamy takie w kompleciku. O, takie żaróweczki tam są, tak. W podświetleniu tablicy rejestracyjnej. Tak, tutaj jest ich nazwa W pięć W. No i teraz oczywiście jak to naprawić? No, można wziąć śrubokręt. Tu jest taki występ. Wsadzić można śrubokręt, wyłamać tutaj yy, zabezpieczenia, wyciągnąć, yy, wyciągnąć klosz, zmienić żarówkę i kupić nowy, kom-, nową kompletną lampę. Renault wymyśliło to w ten sposób, że żeby się tutaj dostać, oczywiście można próbować to podważyć, teoretycznie. To tak samo jak w Citroenach jest. Tam jest troszeczkę inny typ lampy, ale bardzo podobnie to wszystko wygląda. Nic mylnego, moi drodzy, bo żeby się z tym uporać, Żeby się z tym uporać, po to tutaj tą makitę przyniosłem, żeby przyspieszyć proces, a przy okazji pokażę, jak wyglądają oryginalne, oryginalne wkręty z tej lampy. Widzicie, pomimo że one są wkręcone w plastikowy uchwyt, tam jest plastikowy uchwyt i to też jest z tworzywa sztucznego wykonane, to spójrzcie, jak pięknie przez okres paru lat ten wkręt zardzewiał. Widzicie, więc trzeba tam zaglądać. No i jak sobie tutaj poradzić, żeby to miało ręce i nogi, żeby sobie szybko z tym, żeby się szybko z tym uporać. Tu już są nowe śruby powkręcane. Ja to pozwoliłem sobie wczoraj zrobić, ale żeby nauka nie poszła w las, postanowiłem dzisiaj specjalnie dla Was nagrać.
Zasymulujesz usterkę.
Tak, zasymuluję usterkę. Teraz już mam tam ledy wstawione, więc będę symulował usterkę. I co prawda tutaj są już inne wstawione śruby malowane, malowane i one są wkręcone na smar miedziany.
To są blachowkręty?
Nie, nie, to nie są blachowkręty, to są specjalistyczne wkręty, które służą do mocowania elementów samochodowych.
To jest wszystko w plastiku. Skąd je wziąłeś?
We... Kupiłem! Przecież nie znalazłem na ulicy.
Myślałem, że wyciągnąłeś z innego samochodu.
Nie. No i teraz jak to wyciągniecie, patrzcie, to to jest na bardzo krótkim przewodzie, ale po co ja to wyciągam? No właśnie, po co ja to wyciągam, skoro yy, nie do tego mam się dostać, tylko do klosza. Otóż, żeby się dostać do klosza, to tutaj są z jednej i z drugiej strony włożone, patrzcie, że lampy są włożone nie naprzeciw sobie, tylko z jednego kierunku. Widzicie, są obydwie dokładnie takie same. I to jest tak zrobione, te klosze są specjalnie tak zrobione, żeby to tu tylko pasowało. I ma być włożone właśnie tak, nie odwrotnie. Tu ma być to miejsce, te miejsce do wsadzenia śrubokręta na przykład i z tej strony.
Creative Technology, czyli rozumiem, że są lampy, których nie możesz wyjmować, bo je zepsujesz.
Tak. Tak.
Musisz wykręcić cały panel.
Trzeba wykręcić cały panel. No i teraz tak. Po wykręceniu panela oczywiście tu znajdują się wtyczki. I te wtyczki, moi drodzy, Żeby to wszystko uwolnić, należy z jednej strony tutaj nacisnąć. O, może szkoda, że nie mam podświetlenia, ale pokażę to. O, z tej strony trzeba to nacisnąć. O, widzicie? I wtedy nam to wychodzi. I tak samo z tej strony. O, tu. Naciskam i dopiero to wychodzi. Możecie próbować włożyć tutaj śrubokręt i nie służy to, co tutaj widzicie, do tego, żeby włożyć śrubokręt i żeby podważać ten klosz, bo pourywacie uchwyty. Ja to specjalnie pokazuję, bo ja mogłem z, te, z tej pozycji z zakręconego tego panela włożyć tutaj śrubokręt. O, widzicie, tu. O, i tutaj uchylić to. Pokażę, jak to jest możliwe do zrobienia i zaraz pokażę, dlaczego tak, a nie inaczej. Patrzcie, można to tutaj spróbować włożyć.
Ale żeby się nikt nie przyczepił, to zdejmowałeś panel, bo problem był z połączeniami, a nie z samymi żarówkami.
No, panel zdejmowałem tylko dlatego, żeby pokazać, że to nie jest takie wszystko oczywiste, jasne, proste. Patrzcie, pomimo, że ja tutaj naciskam, widzicie? O, dopiero teraz delikatnie mogę to wyciągnąć. Ale przy okazji wymieniłem też te śruby, które były zardzewiałe. Kolejna czynność to taka, jak już mamy uwolnione te nasze klosze, to możemy oczywiście tą kostkę tutaj odpiąć. Ja ją odpinałem, bo czyściłem styki. Ale generalnie jak ten klosz wyjąć? Tu z tej strony znajduje się taki słupek z tworzywa sztucznego, taki przezroczysty, przeźroczysty. On jest połączony z kloszem i z tej strony jest dokładnie tak samo. Widzicie? Żeby zdjąć klosz, nie podważam go tu i nie ciągnę do góry, tylko wkładam śrubokręt tu, delikatnie podważam, a ten słupek pcham do góry. O! Widzicie? Tak to powinno być zrobione. I teraz, jak on nam tutaj wyszedł, to najlepiej wziąć sobie na przykład scyzoryk lub śrubokręt i z drugiej strony również włożyć go tu i podważyć. I to samo wychodzi. Pokażę teraz, jak klosz jest zrobiony. Patrzcie.
Klosz po tej stronie ma zatrzaski, które wchodzą o, w te uszy tutaj i tych zatrzasków nie należy tutaj podważać, bo po prostu pourywacie i wymienicie całą lampę. Natomiast tutaj, o, tutaj z jednej i z drugiej strony są takie właśnie też zatrzaski, tak jak widać. Tak, zaraz wyjmę drugi klosz, pokażę, że jest tak samo. Jeszcze raz pokazuję. Delikatnie uchylam, naciskam tutaj, o, na ten element plastikowy. Palcem naciskam i pcham do góry. Patrzcie, wyszło, tak? Jak mi to wyjdzie, wsadzam delikatnie mały śrubokręt, po czym tu, z tej strony, o tu, podważam i dopiero teraz mam odbezpieczony, mam odbezpieczony klosz. Wyciągam klosz. Porównamy sobie te klosze. To jest z tej strony, to z tej. Patrzcie, widzicie? O. Są identyczne. Bardzo ważne, żeby tych zaczepów, tych zaczepów nie pourywać. Jak również tych zaczepów nie pourywać. Nie można tego pourywać, bo jeżeli to pourywacie, to tego nie dostaniecie. Musicie kupić komplet. Całą lampę. I teraz żarówka, o której mówiłem, ona jest umiejscowiona tutaj. No teraz to jest L E D, yy, żarówka włożona. I żeby ją wyciągnąć, trzeba śrubokrętem, który się wkłada tutaj, podważyć żarówkę, żeby ona wyszła. Nie będę tego robił, a zresztą pokażę wam. Patrzcie. O, widzicie? I w ten sposób wyjmuje się żarówkę. W ten sposób wyjmuje się żarówkę. Tak? Po sprawdzeniu, oczyszczeniu, popatrzeniu, jak te styki wyglądają, wkładamy żarówkę na swoje miejsce. Ten uchwyt tutaj.
Żarnik przemywasz potem?
Nie, tutaj w diodach nie ma takiej potrzeby, żeby żarnik przemywać.
Bo nie ma temperatury.
Tutaj są temperatury, ale nieduże. Ale normalnie powinno się to wykonywać w rękawiczkach.
W rękawiczkach.
Można to zrobić. Tak.
Jak najbardziej. Jeszcze raz to wyjmę. Ustawię te wąsy, bo one muszą być ustawione tak, o, żeby tutaj styk był, tak? Tu są te wąsy z jednej strony i te wąsy z drugiej strony. One muszą być tak ustawione, żeby albo z jednej, albo z drugiej strony był styk. Tu jest dłuższy i tu jest dłuższy. I ten dłuższy ma trafić na, na ten dłuższy styk, bo tu jest jeden krótszy styk, drugi, drugi dłuższy. No dobra. Wkładamy. I teraz sprawdzimy, czy świeci. No dobrze, patrzymy.
Tada!
Tada! Świeci. No więc zrobiliśmy to.
To magia.
A teraz oczywiście musimy to wszystko złożyć razem, do kupy. Zusammen do kupy. No i oczywiście ten klosz wkładamy o, w te zaczepy tutaj. A tutaj to już samo się włoży. Podobnie tutaj. Dlaczego nie można inaczej włożyć tego klosza, czyli odwrotnie? Jakby się komuś chciało, żeby ładnie symetrycznie było. Tu jest wycięcie i tu, tu jest wycięcie i tu. I w to wycięcie ma trafić to wycięcie i, i to wycięcie. Wkładamy, zapominamy. Podobnie po tej stronie. Wycięcia wkładamy, tak, wycięcie, wycięcie. Wkładamy i zapominamy. No i teraz oczywiście przykręcam to pomału śrubokrętem. Nie będę już używał tego super sprzętu. Użyję normalnego śrubokręta, bo wtedy czuję, jak ładnie gwint wchodzi, bo tu jest taki element plastikowy, zobaczcie. O, taki element plastikowy tutaj jest. I w ten element plastikowy musi ta śruba wejść. Więc wkładam wszystko na swoje miejsce. Oczywiście tu jest przycisk do otwierania tylnej klapy. I temat uważam za skończony. Tylko w ten sposób, podważając od tej strony, podważając od tej strony, tam wpychając i podważając zaczep, wyciągamy najpierw całą lampę, a potem, tak jak pokazywałem, wyciągamy klosz. Nie ciągniemy klosza do góry, bo go połamiemy. Cześć, pozdrawiam, do następnego filmu. Na razie.